Cześć, witajcie, z tej strony Gothic. W tym filmie chciałem wam przedstawić, jak zrobić bardzo prostą kryjówkę na e, drogie lub e, ważne dla was itemy. E, więc tak, co będzie wam potrzebne do zrobienia tego? E, będą wam potrzebne hoopery, chesty, lawa e, i wasze itemy. Tutaj mam e, blok dirtu, e, dlatego żeby, żebym mógł po prostu coś tam e, zatamować, jakby coś się wylało, czy coś w tym stylu, albo bym zrobił niepotrzebną dziurę. A więc tak, robimy kwadracik taki jak ja. Nie wiem, to chyba było dwa na dwa. E, na, na razie na dwie kratki. Na samym dole kładziemy, mm, kładziemy hoopery. Robimy jedną kratkę odstępu tutaj i robimy tak na trzy kratki. Teraz yy, widzicie, tu są hoopery, to tutaj robimy tak samo. Zniszczyłem hooper, przepraszam. Tak. Mm, I teraz... Yy, nie. Patrzcie, yy, nie musicie robić takiej, bo i tak będzie wam starczyć. To robicie dwa hoopery, dwie skrzynki. Żeby tych hooperów nie było widać, możecie sobie to zatamować dirtem na przykład. Gdzie nie widać, widać tylko skrzynkę. Tutaj zrobimy jakieś małe wejście. Nawet tego wejściem się nie da nazwać, ale to już jest yy, szczegół. Tak, widzicie tutaj. Mamy tak, ale to nie wszystko. Teraz będzie nam potrzebna lawa, którą yy, zalejemy nasze hoopery. Widzicie? Niby jest już kryjówka zrobiona. Teraz, a, teraz zobaczymy, czy yy, całe siedem diamentów przetrwają. I taka mała ciekawostka do was. Nie możecie tego wrzucać po prostu wszystkiego naraz, bo wasze itemy się spalą i nie zdążą wlecieć do hooperów. Musicie po prostu pojedynczo yy, wo, powoli yy, to wrzucać, ponieważ wam się nie spalą. Nie, nie spalą wam się po prostu. Yy, a więc wrzucamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i zobaczymy. Chwila prawdy. Widzicie, jest siedem diamentów. Teraz dla pewności pokażę wam to jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Tadam, mamy siedem diamentów. E, także widzicie, mój pomysł na kryjówkę działa bez zarzutów. E, tak, jak można to inaczej zastosować? Na przykład, patrzcie. E, albo nie, nie będę wam teraz tego pokazywał. Pokażę wam to w następnym filmie, jak można to fajnie ukryć. W następnym filmie.